Jesteśmy w Zakliczynie na seminarium. Co dalej z małymi gospodarstwami? Można tak powiedzieć. Co gmina Wojnicz może oczekiwać po tym dzisiejszym spotkaniu?
Nie wiem, co po dzisiejszym spotkaniu, ale gmina Wojnicz, podobnie jak wszystkie gminy w Małopolsce, ma problemy z małymi gospodarstwami. Po to także była konferencja wczoraj w Krakowie dotycząca drobnych gospodarstw rolnych, żeby ten problem był nagłaśniany, żeby ten problem istniał w życiu gospodarczym, żeby o tym problemie się mówiło w Polsce całej, także w Warszawie, także w Brukseli, także w Luksemburgu, bo drobne gospodarstwa to problem całej Europy, szczególnie tej Europy Środkowo-Wschodniej.
Do tej pory w naszej gminie była jedna agroturystyka. W tej chwili już jest kilka w Biadolinach, powstało Radłowskie. Czy mają szansę, pomoc, rozwój, wsparcie? Czy jakieś są perspektywy do tego, żeby można było lepiej i bardziej funkcjonować?
Agroturystyka to głównie gospodarstwa drobne, a więc jeżeli te gospodarstwa drobne będą istnieć, będą żywotne, będą mieć perspektywę w ogóle produkcji, to wśród nich będą powstawać także gospodarstwa agroturystyczne, umacniać się i rozwijać. Liczymy na to, że nowe działania w projekcji 2014-2020 zapewnią rozwój agroturystyce, dlatego że ona jest bardzo ważną funkcją ekonomiczną wsi. Te utrudnienia, które się pojawiają, będziemy starać się, żeby były usunięte, chociażby rozwój tych gospodarstw. Rozwój na zasadach gospodarstw rolnych, a nie na zasadach przedsiębiorstw pozarolniczych.
I co na koniec można życzyć naszej gminie?
No, życzyłbym gminie Wojnicz, którą znam, przez którą jeździłem do pracy zawsze, żeby ta gmina jako nowe miasto i kiedyś miasto rozwijała się, żeby wykorzystywała swoje walory przyrodnicze, swoje zasoby ludzkie, kapitał ludzki, żeby także pozarolnicza działalność gospodarcza rozwijała się w sposób bardziej intensywny, co wszyscy byśmy sobie życzyli i żeby żyli w niej ludzie szczęśliwi.
Dla naszego portalu Nasz Wojnicz, Jacek Filipek.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.